She felt alone, clueless till she pulled the plug, shocked her ties and relied on the luck. Rest in a weary mind, back up her convictions inside. The darkness is her energy, easily forgotten and often misconceived. Heart really stops when she sees his face.
Nice.
Big brown eyes that baptized with a gaze, weaving words
Zabiję.
Stories take his paper, needs her fix or else she can't sleep. Both their friends concerned inside to see shares on the signs that make up his life. They dance in the dark to secrets in the night.
Nie, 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 są.
Ej, dobra, czekajcie.
Ej, bijcie się, bijcie się. Zabiję drugiego.
Nie, nie, Nelcu nie od nas. Polizał!
Nice. Bicie, bicie, bicie.
Ej, Patryk, są piątki, czy nie?
Podbijam, podbijam,
Tego orki kontrolowaliście?
Tak, Pomóżcie!
Pomagam ci dać.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Nie napierdalaj.
No i pięknie. Bijemy, bijemy, bijemy.
Bijamy? Bijamy, dobra.
Jesteś...
Mogę stopciu?
Ej, dwóch mnie bije, dwóch mnie bije, pomocy.
Pomagam Pejter. Pejter plecy.
Jasna, jasna, jasna z nimi.
Chodźcie do bazy.
Nie wiem, kogo ja mam bić.
Ja pierdolę.
Chodźcie do bazy szybko.
Jak coś, to to są ci sami, co się na początku
Pomagam, pomagam, pomagam.
My się tu lejemy cały czas, nie wiem ile się wycofacie do tej bazy.
No, Jebał, no to jak?
Idę, home. No przez przypadek, no.
Ja już się tepam na bazę tam.
Teraz akcept.
Widzę, bije się.
A Dyszker miałeś ustalić homa.
No ale nie byłem jeszcze w bazie od tamtej pory, kurwa.
Peter mnie goni, ty patrz.
Tak, zaakceptowałem, no.
Pomagam ci, sypiam, ja tam tego zajebałem. Nie pomagam, bo bili się za nim.
Nie, nie wchodźcie w...
Jestem! A V Peter se stoi i się kurwa patrzy.
Panie, panie, panie!
Kaiser.
Nice.
Ale gdzie ty jesteś?
Tu, tu, tu. Jazda, jazda, jazda!
Biegaj, biegaj.
Bez setu. Juko, Juko, Juko! Zabiłem.
Tylko się między sobą nie napierdalajcie łebki.
Czekaj. Trzeba tego kwalifikację dogoni.
No mnie się to utyczy. I kalapa. Jakie on jest gildii?
Mbappe to jest... To nie są te?
Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Do kogo tepać?
O kurde.
No west, no west, szybko. Kowadło już mam.
Idziemy?
No west, no west.
Chyba robię.
Poliszę kiedyś? Panie.
Walę tego giganta, walę go!
Padnę.
No kurwa.
Polisa, poli...
Kurwa!
Co ty mówisz
Przybejtował!
Poleciał.
Spadł!
Nice.
Wbijacie tu, ej, wbijacie.
Tak, już, już jesteśmy, już jesteśmy,
Tak, jesteśmy.
Zabiłem, zabiłem. Zamurowałem, zamurowałem.
Ja pierdolę.
Murujcie, murujcie z tamtej strony.
There's a reason she's alone.
Mania.
You can't pin her down because no one needs her.
Perły. Są, są, jazda, jazda.
Needs her around. She says there's beauty.
Jazda, jazda, jazda,
Ale klepa! Ale klepa znalazłem.
Polizał. Jazda, to jakie Steve'y.
To impress her, it's too damn hard.